Wielce szanowni funkcjonariusze. To dla mnie jako ministra spraw wewnętrznych wielki i piękny dzień, że mogłem spotkać się w gronie tak odważnych, tak zasłużonych, tak dzielnych funkcjonariuszy, którzy są dumą polskiej policji. Wielka to dla mnie radość, że mogłem wam osobiście wręczyć odznaczenia. Odznaczenia niezwykłe, które są, których patronem jest niezwykły policjant. Niezwykły policjant, który zginął tragicznie, kiedy poza służbą interweniował, tak jak nakazuje mu rota przysięgi. Ten niezwykły policjant Andrzej Struj, myślę, że gdyby był dzisiaj z nami, pewnie byłby dumny, że ma tak wspaniałych kolegów, funkcjonariuszy policji, którzy dokonują czynów niezwykłych. Odznaka, której patronem jest Andrzej Struj, jest odznaką dedykowaną niezwykłym funkcjonariuszom, tym, którzy poza służbą podejmują działania w obronie życia, zdrowia i mienia naszych obywateli oraz tym, którzy w trakcie służby ratują ludzkie życie, narażając własne życie zgodnie z rotą przysięgi. Ale to wymaga odwagi, to wymaga hartu ducha, to wymaga gotowości do poświęcenia. Kiedy otrzymałem kilka tygodni temu wnioski, imienne wnioski na każdego z was od komendanta głównego policji, żeby wyróżnić was tym zaszczytnym odznaczeniem, czytałem indywidualne uzasadnienia do tych wniosków, czytałem opisy waszych czynów. Wiem, jak wiele ryzykowaliście dla innych ludzi, dla naszych obywateli. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Fakty, które poznałem, wskazują, że jesteście nie tylko niezwykle profesjonalni, że potraficie w najtrudniejszych warunkach, skrajnych warunkach, gdzie wasze życie i zdrowie jest zagrożone, zachować zimną krew i stalowe nerwy. Wykazaliście się wielką odwagą, uratowaliście wiele ludzkich istnień. Za to wszystko chciałem wam jako minister spraw wewnętrznych w imieniu władz państwowych, ale i w imieniu wszystkich naszych obywateli złożyć wielkie, serdeczne podziękowania. Dla mnie i myślę, że dla wielu z nas, dla wszystkich z nas, tak naprawdę jesteście elitą polskiej policji. Bardzo, bardzo wam dziękuję za to, co robicie, za to, jak dbacie o honor służby, o honor funkcjonariusza, za to, że w każdej najtrudniejszej sytuacji na takich funkcjonariuszy jak wy może liczyć zwykły obywatel. Wielkie podziękowania.